dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok, Tarnowo Podgórne staje się centrum, stolicą polskiego kickboxingu. Najważniejsza impreza w roku, Mistrzostwa Polski K jeden.
Whoever got next is fine with us. Line up. I said whoever got next is fine with us. I ain't gonna let that slide. Think you fly, huh? Me a stay
Cała miejscowość się zamieniła w mały świat kickboxingu. Się przechodzi przez ulicę, widzi się samych zawodników, samych trenerów.
Two fists, I'm a problem, nuisance. Who's with anybody not me? They losing, I'm proof that even when you down, keep
Co do organizacji, wszystko jest dopięte na ostatni guzik.
Go and line 'em up. Two, that's fine with us. Three, come and line 'em up. Four, five, fine with us. One, go and line 'em up. Two, yeah, that's fine with us. Three, go and line 'em up. Four, five, that's fine with us. Line up. I said go and line up. Yeah, fine with us. I said go and line up. Whoever got next is fine with us. Line up. I said whoever got next is fine with us. Let the blood run cold and the guests know they in my world. The best of both. Seen a little more, that mean the less I know. Only thing I gotta do, collect the dough. Two fire for the matches, do the math, kid, put me in, I raise the average.
Tak dalej, trzy ringi bardzo mocno pracują, zawodnicy mają gdzie się rozgrzać, gdzie przebrać, to są takie chyba najważniejsze atuty amatorskiego turnieju. Ja bym ocenił teraz na piątkę z plusem.
Jest naprawdę na bardzo wysokim, dobrym poziomie, zawody idą sprawnie, a z tym zawsze były duże problemy.
Najlepsze mistrzostwa, w jakich brałem udział w ostatnich pięciu latach.
Rangą to wydarzenie przykrywa te, te, te gale, które były do tej pory.
Let the blood run cold and the guests know they in my world. The best of both, seen a little more, that mean the less I know. Only thing I gotta do, collect the dough.
It's fine with us. Uh, I said go and line up. Whoever got next is fine with us. Line up. I say whoever got next is fine with us.